Pierwsze dwa tygodnie wakacji już za nami, czyli czas najwyższy na taki tradycyjny na naszym kanale odcinek z letnimi polecajkami. Na tej naszej tegorocznej liście znalazły się oczywiście same nowe tytuły z bardzo różnych gatunków, począwszy od takiej totalnie nieszkodliwej komedii, a skończywszy na mrocznym kryminale psychologicznym oraz serialu science fiction, czyli dla każdego coś miłego, a jeżeli macie coś innego nam do dorzucenia, to koniecznie dopisujcie tytuły w komentarzach. Przy tym dzisiejszym nadmiarze premier trudno jest nam obejrzeć wszystko, no i tutaj właśnie wy się pojawiacie i te wasze rekomendacje, z których bardzo chętnie korzystamy, jak choćby na przykład From, które mogłoby się równie dobrze pojawić na tej liście, ale już się doczekało osobnej recenzji i tam w tym momencie Was odsyłam. Oczywiście From bardzo polecam też do nadrabiania, no ale poza tym jakie inne seriale oglądać latem? Platonic. Zaczynamy od takiej lekkiej komedii, która pojawiła się w Apple T V Plus tuż po zakończeniu Teda Lasso i dzisiaj jest jednym z moich przynajmniej ulubionych seriali z tej platformy. Stworzony przez Franceskę Delbanco i Nicolasa Strollera opowiada o platonicznej, a jakże, przyjaźni dwójki starych znajomych z lat młodości, granego przez Setha Rogena Willa oraz granej przez Rose Byrne Sylvie. On jest takim no już lekko podstarzałym hipsterem w ekscentrycznych outfitach, który wiedzie żywot totalnie bez zobowiązań, prowadząc jednocześnie kraftowy mikrobrowar, a ona to matka i żona, która porzuciła marzenia o karierze zawodowej na rzecz opieki nad dziećmi. Kiedy Will i Sylwia spotykają się po latach rozłąki, powiedzmy, okazuje się, że aż tak bardzo się nie zmienili od czasów szkoły. Jedyne, co im przeszkadza w życiu, to fakt, że powinni zachowywać się odpowiedzialnie. Rose Byrne i Seth Rogen mają świetną chemię, a sama historia nie jest aż tak banalna, jak mogłaby się na pierwszy rzut oka wydawać, więc jeżeli szukacie czegoś niezobowiązującego totalnie do takiego wakacyjnego nadrabiania, to Platonic jest serialem pierwszego wyboru. Silos. A skoro już jesteśmy przy platformie Apple T V Plus, to nie mogę nie wspomnieć o fantastycznym Silosie, przy czym zaznaczam, że przymierzam się jeszcze do osobnej recenzji, ponieważ Silos okazał się aż tak dobry, że po prostu zasłużył sobie na coś więcej niż taką tylko wspominkę w polecajce. Gatunkowo jest to dystopijne science fiction, którego scenariusz oparto na trylogii Hugh Howey'a pod tym samym tytułem. Serial opowiada o postapokaliptycznym świecie, w którym jedyni ocalali ludzie zamieszkują głęboki na setki pięter silos, a każde opuszczenie go kończy się tragicznie. Silos rządzi się swoimi bardzo restrykcyjnymi Prawami, gdzie wszelkie pamiątki po dawnej cywilizacji są zakazane, a to, które piętro się zamieszkuje, wyznacza status społeczny i materialny w tej autorytarnej społeczności. Główną bohaterką jest zamieszkująca poziom mechaniczny, czyli no, nothing fancy, Jules, która niespodziewanie zostaje wmieszana w skomplikowaną intrygę. Serial jest taki dosyć gęsty, ma niespieszne tempo oraz mroczny, taki dystopijny klimat, trzymając w napięciu do ostatniego odcinka. Drugi sezon już potwierdzono, więc jeżeli jeszcze tej pozycji nie znacie, to myślę, że najwyższy czas nadrobić. Lucky Hank. Jak żyć bez serialu z Bobem Odenkirkiem w roli głównej po zakończeniu Better Call Saul? No, na przykład oglądając Lucky Hank, czyli kolejny serial z Bobem Odenkirkiem w roli głównej. Tym razem jednak nie jest on już żadnym tam szemranym prawnikiem, a nauczycielem akademickim specjalizującym się w nauczaniu kreatywnego pisania na jednym z no, takich mniejszych uniwersytetów w stanie Pensylwania. Jego życie dalekie jest jednak niestety od ideału. Po pierwsze, Hank sam zmaga się z kryzysem kreatywnym, nie mogąc napisać nic wartościowego. Po drugie, mierzy się też z kryzysem wieku średniego, co razem daje mieszankę wybuchową. Hank jest więc zgorzkniały, konfliktowy i pozbawiony złudzeń, czym niekoniecznie zjednuje sobie zwolenników. U boku Odenkirka wystąpiła Mireille Enos, którą pamiętamy choćby z The Killing. Fabułę tego ośmiodcinkowego, słodko-gorzkiego komediodramatu oparto na powieści, a jakże, znowu powieść, autorstwa Richarda Russo pod tytułem The Straight Man. Producentem serialu jest stacja A M C, a w Polsce całość znajdziecie już w tym momencie w H B O Max. The Bear. O tym serialu na naszym kanale, przyznaję, było do tej pory raczej cicho, ale wiem, że jest tutaj wiele osób, które niedźwiedzia uwielbiają, a ponieważ stacja F X w U S A właśnie wyemitowała drugi sezon, który w Polsce pojawi się w usłudze Disney Plus w sierpniu. Najbliższe tygodnie mogą być ostatnim momentem, żeby nadrobić dotychczasowe odcinki przed pojawieniem się tych nowych. The Bear to prawdziwa jazda bez trzymanki, bardzo czarna komedia, w której wszystko kręci się wokół jedzenia, bo bohaterowie to ekipa prowadząca włoską kanapkarnię w Chicago. Prowadzi ją nagradzany szef kuchni, który odziedziczył knajpę po własnym bracie, który popełnił samobójstwo. Problem w tym, że zarówno główny bohater, jak i ludzie dla niego pracujący mierzą się z ogromną presją na co dzień oraz własnymi problemami, co daje taką no, mocno wybuchową mieszankę, od której jedni nie mogą się oderwać, a inni, w tym ja, czują się troszkę przebodźcowani. Niemniej jednak, jeśli lubicie seriale, w których wszyscy na siebie krzyczą i wszystko dzieje się jednocześnie, a w głównej roli wystąpił Jeremy Allen White, to The Bear jest dla Was pozycją obowiązkową, no i ma świetną ścieżkę dźwiękową. Fatal Attraction, czyli fatalne zauroczenie. Thrillery erotyczne nie mają najlepszej renomy. Współczesny odcinkowy serial na podstawie kinowego hitu z końca lat osiemdziesiątych z Michaelem Douglasem i Glenn Close w rolach głównych pod tytułem Fatalne zauroczenie od początku wzbudzał więc pewne wątpliwości. Nie pomógł nawet fakt, że w rolach głównych obsadzono naprawdę mocne nazwiska: Joshua Jacksona, Lizzy Caplan i Amandę Peet. Fabuła nie była jednak identyczna w tej serialowej wersji. Zdecydowano się tutaj troszkę pogłębić kontekst psychologiczny postaci i ukazać je w bardziej wielowymiarowym kontekście, do tego stopnia, że dosłownie nad całością scenariusza unosi się cień Carla Junga. Zamiast napięcia erotycznego dostaliśmy więc taką opowieść o ludziach, którzy popełniają błędy, bo mają różne problemy z własnymi emocjami i nikt naprawdę nie jest tutaj jednoznacznie zły. Mimo generalnie słabych recenzji, osobiście uważam, że Fatalne zauroczenie od Paramount Plus y, też złe nie jest. Y, Zostało za to zjechane troszkę na wyrost, bo w przeciwnym razie bym Wam tej produkcji nie polecała. Sama się naprawdę dałam wciągnąć w tą kryminalną intrygę i chociaż nie uważam, że serial był totalnie bez skazy, to z pewnością da się go obejrzeć. Całość ma osiem odcinków i znajdziecie je na platformie Sky Showtime. The Clearing. Przyznam się Wam, że akurat do tej australijskiej produkcji zabierałam się dosyć sceptycznie. Pierwsze trzy odcinki, które pojawiły się w Disney Plus w dniu premiery, wydały mi się takie dosyć powolne, nie do końca czytelne i ogólnie lekko rozczarowujące, a mimo to dałam The Clearing szansę, oglądając z tygodnia na tydzień i stopniowo angażując się coraz bardziej w tą niesamowitą historię. Dzięki temu udało mi się ją docenić i zrozumieć, dlaczego właśnie tak, a nie inaczej skonstruowano fabułę tego serialu. The Clearing nie jest serialem dla każdego. To jest taki ciężki dramat psychologiczny opowiadający o niebezpiecznej sekcie i jednej z jej ofiar, która została w niej dosłownie wychowana. Chociaż zachowania głównej bohaterki mogą się na pierwszy rzut oka wydawać takie dosyć nieracjonalne, to serial stopniowo odsłania nam karty, pokazując skalę manipulacji, przemocy i traumatyzacji, jakiej poddawano wcielone do organizacji dzieci, a także bezkarność liderów sekty. The Clearing ogląda się z takim rosnącym dyskomfortem, ale o to właśnie chodziło twórcom, tym bardziej, że serial ma swoją inspirację w rzeczywistości, prawdziwą australijską sektę o nazwie The Family, która działała od lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku aż do końca lat osiemdziesiątych. No i tutaj niestety podobieństwa są absolutnie uderzające.
I to tyle, jeśli chodzi o nasze rekomendacje. Jak mówię, to są świeże seriale, to są takie produkcje, które pojawiły się w ostatnich miesiącach na platformach, są oficjalnie dostępne w Polsce. Jeżeli się podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić lajka, żeby nas subować, żeby też zaglądać na nasze media społecznościowe, Instagrama, Twittera i Facebooka. I przypominam, że jeżeli macie jakieś swoje rekomendacje, to koniecznie, koniecznie piszcie w komentarzach, my tam zaglądamy i zresztą nie tylko my, bo wiele osób, które tutaj przychodzi, później czyta te komentarze, więc jeżeli są tam naprawdę jakieś fajne polecajki, to wszyscy na tym korzystamy. Tyle od nas. Dzięki.